Na buncie, nienawiści do wroga, miłości do Boga. Fanatyzm niszczy, ale bliższy jest mi kraj ojczysty, każdy inny niższy. Nacjonalizm
To, że live odpalasz, chcesz pogadać?
Za kraj
Ty, a wiesz, że twojego dziadka spotkałem?
Jak niezgodnie z prawem, to lewą stroną jadę.
A w tym Skierniewicach siedział na ławce.
Taniej kupię, drożej sprzedam.
No? Normalnie się z nim pogadałem chwilę, haha. Spotkałem, ja wracałem, twój dziadek siedzi.
Trzeba trzymać się, wzmacniana herbatka, za zdrowie dziadka i
To ciebie muszę konto odpalić, bo sobie w FIFA gram.
Wasze centrum nerwu, Wilson, All Star, Poznań, CDN, SBC, D4, L5, 2 S.
A jaki skam? W sensie?
Meksykańskie szlugi, awantura, ługi, Coco Jumbo, Brazylia
No to nawet historyk nie jest, tylko jakaś no nie wiem.
No 001 to pierwszy pro taśmę, który zjechał, no to raczej jest kawałek historii.
No właśnie.
Pierwszy, który z taśmy.
No chłopie, kurna, jest prosić, że
Duża dawka tego draństwa, nieśmiertelność się załącza.
Nie.
To wykańcza.
możliwość pisania komentarzy.
Ruszyła maszyna, już nikt nie zatrzyma.
Jak on chce ci to wyłączyć?
Nie zdoła hola. I stąd zakupi błąd Każdy pamięta niedźwiedzia, długo będzie leżał.
Nie wiem, jak to zrobić, bo się nie da, ale...
Przecież on nie ma dostępu do twojego kanału.
Następstwa twoich czynów chwycą cię za łeb, synu.
A co, że coś uniemożliwi usuwanie komentarzy?
Konsekwencje nie giną, dojrzeją jak wino.
A co, że uniemożliwi ci usuwanie komentarzy? Przecież to od ciebie zależne i tego się nie da wyłączyć, więc co ten pierdolę tak pierdzieli? Jakiś zazdrości po prostu, ale no nie rozumiem trochę. Nie? Jakiś dziwny.
Nie złapał, no.
No ale wiesz, Polak jest taki, że nie może być, że ktoś inny złapał, a on nie złapał.
No w sumie.
Co jest? Zbugowało się. Piwo się zbugowało. O.
A ty masz Robloxa na tym laptopie czy na komputerze?
Na laptopie mam te... Jeszcze się na laptopa jeszcze nie zainstalowałam, ale chyba wtedy się nie wiem, czy na stacjonarnym grać, czy na laptopie, tylko czekaj, bo mam karnego.
Tam, gdzie lepiej ci po prostu chodzi.
A na obu mi dobrze będzie chodzić.
Ale robimy photo serce.
Wiesz, co to znaczy? To my Polacy.
Regionalny z EP0.
A ja tutaj
To my Polacy.
to tam naprawdę, daj mi tylko czekaj, daj mi dokończyć mecz.
To my Polacy. Wiesz, co to znaczy?
Ale ty zalogujesz się tam na konto, czy nowe konto zrobisz?
To my Polacy.
Tak, no spokojnie, spokojnie, zaloguję się.
Zalogujesz się?
Waszego ze stacjonarnego. Co?
Zalogujesz się, czy robisz nowe?
Wyprzedaż już produktów
Nie, zaloguję, zaloguję.
No dobra.
Tylko daj mi dokończyć mecz.
taniej. Ruszaj do swojego najbliższego sklepu i odkrywaj
Spoko.
No kurde, i znowu żem wybombił piłkę na drugi koniec Polski.
wyjątkowe produkty domu i ogrodu.
Bo z 5 lat w tym nie będę się kłócił o jakieś EP08.
Śpiesz się, bo tylko teraz w sklepach do 70% taniej.
No, nie ma sensu z jakimś rozpieszczonym bachorem, który
Regulamin w sklepach i na
Chłopie, ty widziałeś, bo ma jakieś piwo za kilka
jedyne co ciekawego widział to... No.
Tak.
Nie przejmuj się tymi debilami.
Nie może być innych od nas, istnienie innych od nas nie ma przecież podstaw. Będą nielegalni palcami wytykani. Kler stoi na straży, by nikt się nie odważył.
No to czekaj, ja tutaj zostawiam włączonego Xboxa, niech się instaluje to nowe FC.
Burdele są i każdy
Tylko zobaczę tutaj. Czemu mi wyskoczyła reklama AliExpress z Labubu?
Za te pieniądze byłaby tu Ameryka. Zabrać innym przecież sobie nikt nie weźmie. Weź mnie ze sobą, ja też chcę mieć nieźle. Mieć służbowe auto jak
Dobra, czekaj, już idę na dół.
czytać gazetę sobie w ławie sejmowej.
A będziesz robił tego live'a?
Nowe dębowe meble urzędowe. Mieć dietę,
To nie. A to witam widzowie. Dobra, czekaj, idę na dół.
Być ważnym, ale niezbyt
Xbox wchodzi.
Tak jest bezpieczniej, Oportuniści i konformiści
Jak się instaluje?
Witam gry?
bo są w oczach czyści. Wybudować pomnik najlepiej
A gry?
No.
Witam, witam.
Mądrym, każdy mądry tak zrobi.
Nie znam gościa.
Zmarłym mówisz tylko dobrze, 90% ludzi może cię poprze.
Z Krystianem.
Indywidualność jest jak choroba, indywidualność jest tutaj tępiona.
Tam nie na live coś.
Jedynie słuszna ideologia i słuszne wyznanie. Jeden jedynie słuszny Kościół, zlituj się nad nami, Panie. Ksiądz jest bezkarny, ksiądz jest święty. Wrogowie Radia Maryja niech będą przeklęci. Dziecko głoduje, nowy kościół się buduje. Dziecko głoduje, pan premier niech umiera.
Czekaj, już.
Proboszcz skasuje za pochówek niedrogo. Pogrzeb w promocji to nowość.
Tak.
Czynsze liczone za zmarłego. W pakiecie abonament, jakby było mało tego. 3 lata darmowego spoczynku wiecznego.
Ogarniesz audio, bo też muzyka będzie nie słychać gówno.
Każdy wie, że każdy wie, że
Jeszcze. Ja już się przełączam do konta.
to jasne jak słońce. W każdym gabinecie u każdego senatora. W każdym urzędzie nadeszła już pora. I w każdej kościelnej kancelarii
O, Dobra.
Teraz mnie dobrze słychać?
Ciebie cały czas dobrze słychać.
Nie jeszcze. Nie, czekaj na live. Muzykę muszę wyciszyć.
To.
O. Czekaj, teraz ta muzyka powinna być raczej dobrze.
Tak, przełączam się na... Halo. No właśnie,
Próba radia.
pisałem ci ostatnio, żebyś uściszył ten.
Dobra, chwileczkę dobrze.
Żebyś ściszył muzykę, a ten. Słyszysz?
Co?
Pisałem ci ostatnio, żebyś ściszył muzykę i się podgłosił.
Się muzyka to nie wiem, jak to zrobić.
No, wchodzisz OBS i tam masz taki paseczek.
No, mikrofon. No staram się, dobra, może po prostu głośniej będę mówił. No, teraz mam nadzieję, że mnie dobrze słychać.
A jak ty chcesz?
Tak trochę głośniej będę.
A przybliż się do laptopa, choć nie. Nic nie da.
Czekaj.
Kłamiesz, to twoja rodzina może różne kłopoty. Ja bym chciał zwrócić policji, że w twoim domu dochodzi do aktów przemocy.
Raz, dwa, trzy.
Twoja mama też może mieć przez to kłopoty. Proszę cię, powiedz mi szczerze, czy te siniaki, które ty pokazujesz, naprawdę pochodzą do tego,
Natalka szpital ogląda.
Ło, przejechałem.
Może jej syn myślał, ale skoro masz takie problemy z zaakceptowaniem pani nowego partnera, to być może warto
Zajechałem trochę za daleko.
Roblox się instaluje.
O panie, no i czego skręcasz? Miałeś jechać prosto.
Skoro moja mama i siostra są takie zakochane w tym gościu, nie będę im przeszkadzał. Zdobędę trochę kasy i uciekam z domu. Nie chcę z nimi wszystkimi mieszkać pod jednym dachem.
Poziomy imprezy.
Bohuny PR. No. Ło.
Co?
Łopa, co się stało? Bohuny Polregio biorę do składu.
Napastnika chce z nią porozmawiać i poznać jej
Bohuny Polregio najlepszy.
To się aktualizuje.
Bohun PR. O.
No, ja po prostu
Bohun, kurna, nie to.
otwór.
O nie.
Stanął na ścianę i zaczął mnie oblatywać. Ja błagałam go, żeby przestał, ale on nic.
Oj, oj, dobra.
Myślałam, że w końcu zerwie bawić się z chłopami. Pani naprawdę zrozumie, kim pani jest, ale ja w końcu uwierzy. Jak pani w końcu uwierzy. Przepraszam, ale już nie mam siły mówić.
Tak, kurna, pierwsza klasa w Polregio.
Jak na razie wszystko będę gadał, potem nie zainwestować.
Z.
Przepraszam cię za urazy.
Absolutnie nie ma.
Niech pani sobie daruje.
Oho! O chłopie, ten
Absolutnie.
Będzie... Oho! Jakieś chyba odpowiedzi mi dawał. Nie, nie dawał żadnych odpowiedzi.
Mm. Instaluje mi się Roblox, jakby co.
Okej.
Musisz chwilę poczekać.
O, powerbank się w ogóle znalazł.
Mm.
Magiczny. Magic. The magic. Magic.
Mm.
Ej, ty chcesz być maszynistą, czy ja?
A zaraz to będziemy stać na ziemi, się niech Roblox potegesi.
Dobra. Jadę. Zaraz taka drama będzie kolejowa, że Konop zaraz się będzie film tworzył o mnie. I Boże, szedł Trainspotting.
No. A czemu będzie?
Kurna drama jest. Kurna problem ma, że P0801 to nie historyk.
Ale kogo? A, ten.
Konop zaraz będzie
No, zero, jak zero, no to sorry, tylko jakiś pięciolatek, który myśli, że Griffiny są najstarszymi świata.
Tak, tak, dosłownie, on nagrywa nawet Stadlery. Nawet gdy RP1 nie dają.
Ja też czasami nagram Stadlera, ale no.
No.
A, tak, 5G.
Dobra, ja już skład mam gotowy. Wolna droga ze zmniejszoną prędkością, następny na stój.
Dobra, czekaj się. O, zaloguj się.
No, tam się loguj, ja już skład mam gotowy.
Jakie tu hasło miałem?
No jakie hasło, nie wiem.
O, <laughs> chyba zgadłem.
<laughs> Zgadł za pierwszym razem.
Nie zgadłem.
Następna stacja.
Jak chyba nie zgadłem. Kurde, ile tego tu jest? Ja mam tylko akurat Xbox.
Jezus Maria. Czemu ten Microsoft Store tak zamula? Tego nie pojmę. Czemu klikam w jedno, to się drugie na tym telefonie.
Ty, ja tak w ogóle to się rzecz niebywała stała.
Jaka?
No Alan posty na Facebooku moje polubił.
O.
Rzecz niebywała. Światełko manewrowe. Piękny dzień dzisiaj w Kobylcu.
Dzisiaj ciasto tylko z czterech składników. Meksykańskie ciasto limonkowe inspirowane deserem Carlota de Limon. Zobaczcie, jakie to proste. Przygotowujemy sobie naczynie, w którym będziemy przygotowywać deser. Potrzebujemy 4 limonki i będę wyciskał sok. Herbatniki maślane. Dzisiaj wykorzystam do pomocy MC Smarta.
Halo.
Ale co, halo?
Mleczko skondensowane niesłodzone.
Nie, miałem dźwięk, jakbym się rozłączył i ty byś się rozłączył i widzę.
Mleczko skondensowane słodzone. Zamykam
Aha.
pokrywę. Zrobimy na własnych ustawieniach, na ręcznym. Prędkość 2.
Roblox widzę, że też fajnie zamula.
Gaz weźmiemy 2 minutki i 10 sekund. Niech się nam delikatnie miesza. I teraz spokojnie, takim wolnym strumieniem przez otwór w pokrywie będę sobie wlewał sok z limonki.
Ja pierdziule, no nie wierzę. Microsoft Store to naprawdę jest do wydupienia. Były te Microsoft.
Niech się to nam dobrze wymiesza, a my będziemy układać herbatniki maślane.
Się zamknąć, gówno nie chcę.
Najpierw trochę masy na dno i dopiero później będziemy układać nasze herbatniki.
O, dziękuję.
Mamy to.
Jesus.
Pięknie. Pierwsza warstwa taka cieniutka.
Microsoft mi całego kompa zbudował.
Chodzi o to, żeby tylko się nam ładnie przykleiły ciasteczka. Rozkładamy znowu masę na ciastka i następna warstwa.
Roblox.
Tych warstw na moje oko powinno wyjść tak 4, 5. Pęcherzyki powietrza zaraz się będą pojawiać. Za chwileczkę je poprzebijamy. O, tak.
Idę po Poloneza.
Ubezpieczenie.
Dodajemy też tego aromatu limonki jeszcze na samej górze.
Dobra, idź, zanim ja się tu zaloguję.
Najlepiej ten deser wstawić do lodówki na całą noc. Na te 10 godzinek to by było super, ale myślę, że tak po 6 godzinkach ciastka powinny wciągnąć już ten płyn i ustabilizuje się nam masa.
No! Polonez! Pięknie dasz radę.
Ja zawsze robię tak, że robię to wieczorem i na rano jest już gotowe.
Polonezie. Kochany.
To jest ciasto, które przygotowałem wczoraj wieczorem. Stało calutką noc. Jeżeli lubicie takie ciasta limonkowe, cytrynowe, pomarańczowe, to zapraszam Was, zerknijcie na przepis na ciasteczka cytrynowe, które robiłem nie tak dawno. Naprawdę bardzo fajne. A jeżeli szukacie w ogóle inspiracji na dobre ciacho, dobry deser, to zerknijcie na playlistę z ciastami. Tam na pewno znajdziecie coś fajnego. Słuchajcie, to jest bardzo fajny pomysł, żeby zrobić takie ciacho i teraz, szczególnie teraz, jak jest taka fajna pogoda, świeci słoneczko, iść z takim ciachem do znajomych na grilla, na prywatkę. Naprawdę super, super deserek. Nie tylko w napojach, ale też i w deserach.
O.
Słuchajcie, jak się podobało, wiecie, co macie robić. Łapka w górę, zaznaczyć dzwonek, żeby być na bieżąco z wszystkimi nowymi przepisami.
Roblox.
I co? Do zobaczenia następnym razem. Cześć!
Pociąg TLK Małopolska ze stacji Gdynia Główna do stacji Zakopane przez stację Sopot.
Ja mam tu mail.
Nie no, tak. Będziemy zaraz cisnąć przez Gdynię Cisową Telką.
Ja pier... A, czekaj. Jakie ja tu hasło miałem? A mail gdzieś tu jest jakiś? Jakiś mały jest.
Super skład! Tamala. Tamala. Tamala.
Super.
Super skład.
Krystian!
Co?
Daj se siana, bo to już jest irytujące.
Tamala.
Rapidino.
Super skład.
To, że jest głupi, to nie moja wina. Dobra, zalogowałem się, ale zanim to ja muszę zobaczyć jedną rzecz w ustawieniu.
O panie.
Gdzie tu są te...
Już, panie, bo ja już się podłączyłem pod wagony.
Czekaj, Krystian. Na razie muszę zrobić jedną rzecz.
A co ty robisz? Co ty w ogóle robisz?
Nie, w Robloxie hasło muszę zmienić. Ja to wiem.
Super mocno to jest super kep. Bo Gagar ma AC.
A, tu jest dużo. Czemu ja sobie taką beznadziejną datę urodzenia ustawiłem? Czemu ja sobie 20 rok ustawiłem? Co to jest?
Peron 1.
Pamiętam to, że
Aż miło popatrzeć, jak w XTB pieniądze pracują na tyle
już zweryfikowałem. Został zweryfikowany. O.
Czekaj się, no.
Kiss me already and toss your dirty shoes in my washing machine.